W internecie krąży teraz też taki film z 12-letnim Kamilem Stochem. Ty pamiętasz ten moment, to swoje marzenie i no, jak to jest, kiedy marzenie się spełnia?
No, w zeszłym roku dosyć często się pojawiało i dosyć często mi je pokazywano. No nie ukrywam, że trochę jest to dla mnie taki moment wstydliwy, <laughs> że tak się wyrażę. Troszkę mniej komfortowy, ale jest to przyjemne z drugiej strony, bo zobacząc siebie sprzed kilkunastu lat, który mówi o swoich marzeniach, o tym, co chciałby osiągnąć, nie mając jeszcze świadomości, jak to zrobi, kto mu w tym pomoże i czy rzeczywiście uda mu się to zrobić, to jest niesamowita sprawa, naprawdę. Że dziękuję jeszcze raz wszystkim tym ludziom, bez których nie byłoby mnie tutaj. Dziękuję Panu Bogu, który zawsze stawia dobrych ludzi na mojej drodze, no i który też jakby nade mną czuwa.
I my bardzo dziękujemy.